9 marca w Kroczycach odbył się koncert z okazji Dnia Kobiet.
Co się dzieje, oszaleję, niebo w sercu mam. Jak mam uwierzyć w to szczęście, nie wiem sam.
Uścisk weź mnie w tańcu, nieś mnie, mów coś albo nie. Tylko bądź przy mnie i tylko kochaj mnie.
Koncert z okazji Dnia Kobiet. Właściwie takie koncerty powinny być codziennie, bo właściwie kobiety codziennie chcemy hołubić. Ale ten raz w roku tak szczególnie. Wystąpili świetni artyści estradowi. Małżeństwo Joanna Wojtaszewska, Kamil Roch-Karolczuk. To taka para, która jest zafascynowana operetką od najmłodszych lat.
Gdy szczęścia blask na serca padł, czas, który pamięć mi wrósł, słodkim czarem Twych ust.
Przyjechaliśmy z miejscowości Gierałtowice na Śląsku i zaprezentowaliśmy dzisiaj najpiękniejsze utwory operetkowe i musicalowe. Takie właśnie, może nie do końca o kobietach, natomiast bardzo dużo było o miłości, a miłość to przecież kobieta, więc idealnie.
O kobietach też było, bo przecież brunetki, blondynki, szatynki.
Też było, oczywiście. Szczególnie gdy śpiewał tenor. To musiało być o kobietach.
No tak, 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 jeszcze siwe było oczywiście.
<laughs> O, siwe, tak.
<laughs>
<laughs> Siwe się bardzo ucieszyły, na pewno. Ja też się ucieszyłam, chociaż jestem lekko siwa dopiero. <laughs>
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o siwej tylko śniam. Tej wyśnionej, wymarzonej tam serca mam.
Towarzyszył im tercet, trio muzyczne, znakomite, które mając świetną aranżację, zapełniło muzyką cały program. Myślę, że był to program, który był dla każdego widza.
My tak wstrzeliliśmy się z datą w 9 marca, to tak, dzień po Dniu Kobiet i dzień przed Dniem Mężczyzn, więc myślę, że i panowie, i panie znaleźli dla siebie coś miłego. No, o takie koncerty dbają władze gminy zawsze, to zresztą mieliśmy dzisiaj przedstawicieli, panią zastępcę i pana przewodniczącego, więc cieszę się, że zawsze jest takie zielone światło dla takiej działalności. Tym bardziej, że po reakcji publiczności widać było, że są zadowoleni, że ten program pasuje. Zresztą operetka to taka piękna bajka. Niektórzy biorą ją na serio, ale tak naprawdę trzeba zawsze brać troszeczkę przez palce.
Stopklatka ci zrobię. No. I teraz tak postoi. Fajnie? Słuchajcie, ja wam teraz chwila pogŏdōm, dobra? Bo ja wam musza coś powiedzieć. Ja musza powiedzieć, bo słuchajcie, z tym Karolczukiem to jest normalnie urwanie głowy baby. Czy sam w Kroczycach wŏs tyż te chopy tak nerwujōm? Co? Dzisiej możecie pedzieć. To jest jedyna okazja, słuchajcie. Z okazji Dnia Kobiet idzie pedzieć: „Słuchaj, nerwujesz mnie od rana do wieczora”. Możecie tak pedzieć. A niy byda wŏs namawiać, ale jŏ wōm za to powiym, jak tyn Karolczuk mie nerwuje. Słuchajcie, no, nerwuje mie durś. Durś dziyń i noc, we dnie, w nocy durś mie nerwuje. Widzieliście, jak ôn sie sam przeblykoł, niy? Widzieliście to? Nawet jak przecież tutaj pan dyrektor śpiywoł, ôn wlŏz nazŏd, jŏ patrzã, co ôn robi, ôn sie przeblykoł. Co ty robisz? No pan dyrektor mi spalił marynarkę. No Kamil, serio, przecież nikt cię nie, nie wszyscy go widzieli, ôn sie musi poprzeblykać. Słuchajcie, skaranie boskie. Jŏ normalnie sie rano ôbleka i łaża cały dziyń. Karolczuk niy. Ôn mŏ Arbeitsanzug, ôn idzie na dwōr, bo my mōmy, słuchajcie, my na wsi miyszkōmy, w takij gminie, mōmy kury, to ôn po jajca idzie w czym innym, ôn wszyndzie łazi w czym innym, ôn sie normalnie do kur jak idzie, to ôn sie przeblykŏ, wy rozumiecie to? Co jŏ mōm z tym Karolczukiym, jŏ mōm hołda praniŏ.
Fantastyczna publiczność. Od samego początku, od pierwszego utworu. Ja zawsze mówię, że gdy wychodzimy na scenę, to po pierwszym utworze już wiemy, czy jest tak zwany flow.
W rytm walczyka serce śpiewa.
Przepięknie.
Usta milczą, dusza śpiewa.
Przepięknie.
Bez miłości świat nic nie wart. Cały świat dookoła tą miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty, ty
Tu była taka cudowna energia, naprawdę od publiczności. Wszyscy byli uśmiechnięci, zadowoleni, patrzyli z taką ciekawością, z serdecznością i to bardzo mocno było czuć. Dlatego występowało się cudownie, bardzo swobodnie, pomimo tego, że jesteśmy tutaj pierwszy raz. Naprawdę fantastyczna publiczność, więc domyślam się, że sporo jest tutaj koncertów i myślę, że każdy artysta czuje to samo, co my dzisiaj, każdy wykonawca, bo naprawdę wszyscy byli cudowni, niesamowici.
Oczywiście, że się zgadzam z tym, co Asia <laughs> powiedziała.
I do tego pan dyrektor śpiewający po prostu, który bez problemu wyszedł i zaśpiewał.
No oczywiście, rewelacyjnie, rewelacyjnie, tak.
No naprawdę świetnie.
Koniec dnia, czerwonym pachnie winem, szkarłat nieba przelewa się w czerń. Czy owionierz mnie znów białym dymem, niewidoczna, skąpana we mgle? Tylko raz czujemy wielkość nieba, wtedy trzeba zastygnąć i trwać. Jestem sam, ciebie już przy mnie nie ma, gdy wszystko chcę ci dać.
Partnerem koncertu z okazji Dnia Kobiet był Bank Spółdzielczy w Szczekocinach, który przygotował drobne upominki. Dla uczestników koncertu przygotowano także skromny poczęstunek. Nie zabrakło także kwiatów i wielu ciepłych życzeń.
Szanowne panie, z okazji Dnia Kobiet, który tak uroczyście obchodziliśmy tutaj na tej sali, chciałbym wszystkim paniom złożyć naprawdę takie z serca płynące życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, miłości, żeby wam nigdy nie zabrakło zaufania do swoich mężczyzn i ten optymizm, który macie w sobie, trwał przez cały rok. Wszystkiego dobrego.
Mnie pozostaje dołączyć się do tych życzeń i przekierować je w stronę panów, którzy jutro będą obchodzić swoje święto, Dzień Mężczyzn. Drodzy panowie, pamiętajcie, że was kochamy, będziemy o was dbały, będziemy się o was troszczyły i mamy nadzieję, że każdy dzień nadchodzącego roku do kolejnego święta Dnia Mężczyzn będzie dla was piękny i szczęśliwy.
Dziękujemy bardzo.
Ja w każdym razie życzę, żeby wszystkim paniom zawsze dopisywało zdrowie, bo jak będzie zdrowie, to na resztę będzie nas stać, a panowie, żeby po prostu byli wsparciem dla wszystkich swoich pań.
Po śląsku?
Jak, nie wiem, może można.
Szanowne kobiety, życzę na ten wasz dzień, czyli Dzień Kobiet, szczęścia, zdrowia, pomyślności, bo to jest najważniejsze.
A dla wszystkich panów ja życzę przede wszystkim miłości od waszych pań, żebyście byli zdrowi, uśmiechnięci, radośni, dużo męskości, dużo pięknych w życiu chwil, dużo dumy, bo jesteście cudowni i bez was to my byłybyśmy takie malutkie, słabiutkie na pewno. Więc wszystkiego dobrego, ale przede wszystkim właśnie najwięcej miłości od waszych cudownych kobiet.
No i oczywiście pieniędzy.
Aha, no tak. <laughs>
Dołączamy się do życzeń i życzymy wszystkiego, co najlepsze.